Minecraft, ale zawsze jak powiem prawdę, mam zielone włosy. To zrespią się moby. Dobra, i w sumie na razie wszystko wygląda całkiem normalnie. O kurde, co jest to już? Dobra, tego się nie spodziewałem, muszę być ostrożny. Dobra, zetnijmy sobie drewno. O kurde, no nie, co ja zrobiłem? Dobra, stop, od teraz koniec mówienia prawdy. Jeszcze raz, spróbujmy sobie zebrać po prostu tej gąbki. Dobra, i na szczęście nie udało się zrobić narzędzi. Tak w ogóle moim jednym z wielu celów jest znalezienie diamentów. O, dobra, jest jakaś wioska. Czekaj chwilę, co? Naprawdę, dlaczego smok? O kurde, on leci jeszcze w tę stronę, nie! Kurde, i to mówienie prawdy jest naprawdę łatwe. O! Znalazłem świątynię, ale dobrze. Dobra, i teraz, żeby tu były jakieś słabe itemy. O kurde, bo to chyba będzie prawda teraz. No nie, dlaczego? Kurde, jakie to wszystko jest głupie. Nieważne jak mocno się nie staram, to cały czas mogę wszystko zrobić. I jeszcze całe moje jedzenie jest pełne, no. O, dobra, i znalazłem jakiś bastion. Dobra, może tutaj się coś uda zrobić. Dobra, tutaj pusto, tu pusto, tu pusto. I tutaj tak są diamenty, dobra, let's go, udało się.